Marcin Krzemiński, witam ponownie. Przedszkolaki z zapałem do dziennikarstwa. W sucholeckim prywatnym przedszkolu Natura od kilku tygodni działa pierwsza w Polsce telewizja przedszkolna. I właśnie o tej inicjatywie porozmawiam z Państwa i moim gościem, panią Natalią Kaczmarek z przedszkola Natura. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Pani Natalio, to może zacznijmy od początku, czyli skąd się wziął ten pomysł na telewizję w przedszkolu? Z tego, co zdążyłem wyczytać wcześniej, dowiedzieć się, to na początku była jednorazowa inicjatywa, prawda?
Tak, był to pomysł na specjalny odcinek z okazji Dnia Babci i Dziadka. Zamysł był taki, żeby jedna z dziewczynek przeprowadzała z dziećmi wywiady na temat tego, jacy są ich dziadkowie. Ale okazało się, że dzieciom sprawiło to tyle frajdy i tak dobrze im wszystkim poszło, że razem z kolegą, nauczycielem również z przedszkola, z Łukaszem Janickim, postanowiliśmy otworzyć taką telewizję przedszkolną.
No właśnie, jak radzą sobie dzieci? Sprawia im to przyjemność z tego, co pani mówi.
Tak, dzieci są bardzo szczęśliwe, praktycznie wszystkie bardzo chcą brać udział w nagrywaniu. Mamy autorskie programy, które dzieci same tworzą. Jest to na przykład prognoza pogody, wiadomości sportowe. Praktycznie jest już kolejka chętnych do prowadzenia na przykład wiadomości, bo tutaj prowadzący zmieniają się raz w tygodniu, zawsze jest ktoś inny. I naprawdę sprawia im to bardzo dużo frajdy i przede wszystkim dużo radości.
Będą jakieś dokumenty z życia przedszkola, na przykład oprócz takiej tradycyjnej ramówki, czyli oczywiście tych wiadomości, pogody, sportu. Są takie plany?
Tak, mamy już ponad 10 programów. Mamy program kulinarny, który dzieci tworzą razem z rodzicami w domach, więc jest to też fajny pomysł na takie spędzenie czasu jakościowe z dziećmi. Mamy program Basia w Krainie Książek, gdzie nasza Basia przeprowadza takie recenzje książeczek dla dzieci. Mamy też program o koniach, o dinozaurach, więc naprawdę jest bardzo duży wybór. Tutaj myślę, że każdy, nie tylko dzieci z przedszkola Natura, ale też inni widzowie na pewno znajdą coś dla siebie.
Proszę mi powiedzieć, jeżeli chodzi o wiadomości, to jaka tematyka dominuje? To są jakieś kontrowersyjne tematy z życia przedszkola, czy może jakoś troszeczkę takie soft newsy, czy jakie podejmują tematy dzieci?
Różnie. Przede wszystkim jest to taki serwis informacyjny, O tym, co się w minionym tygodniu działo u nas w przedszkolu. No nie będę tutaj zdradzać, bo są i tematy takie delikatne, ale też są troszkę cięższe. Dzieci same przygotowują, jakby redagują razem z nami to, co się działo, przypominamy sobie, wspominamy i na podstawie tego tworzymy scenariusz wiadomości i tak naprawdę jest to jedyny program, który ma scenariusz, bo wszystkie inne programy to są no, taki spontan troszeczkę. Dzieci po prostu to, co chcą, to w tych programach opowiadają.
No właśnie, ale to są tematy na przykład, nie wiem, braku jakichś zabawek, czy na przykład, nie wiem, jakiegoś małego, niedużego konfliktu w gronie przedszkolaków.
Nie, nie, nie. To są na przykład reportaże z wycieczek, reportaże z Dnia Babci. Też była informacja, jak dostaliśmy właśnie nowe zabawki albo z jakichś projektów, które przeprowadzamy. To jest dokładnie to, co się dzieje u nas w przedszkolu. Rodzice dzięki temu mogą też troszkę jakby przez dziurkę od klucza podejrzeć życie przedszkolaków, to, czego wcześniej nie mogli zobaczyć, jakby widzieli tylko na zdjęciach, a teraz mają żywy film i jeszcze jest to narracja maluszków, więc myślę, że tym bardziej jest to atrakcyjne.
Właśnie rodzice jakoś uczestniczą w tworzeniu tego programu, tych programów, bo rozumiem, że to jest kilka programów. Czy raczej zostawiacie Państwo wszystko w gestii przedszkolaków, że oni są jakby, jak my to mówimy, w tych dorosłych mediach wydawcami, producentami, dziennikarzami, że tak powiem, tej telewizji przedszkolnej?
Są programy, które dzieci tworzą także z rodzicami. Właśnie są to przedszkolne rewolucje, czyli program taki kulinarny, gdzie dzieci gotują razem z rodzicami. Ale mamy też, dostajemy też reportaże na przykład z jakichś wycieczek weekendowych, jak dzieci były szukać wiosny, albo mamy też jeden program właśnie Rozalka wśród koni, który jest kręcony podczas weekendowych wizyt w stadninie koni, a wszystkie pozostałe są u nas w przedszkolu i wtedy dzieci są nie tylko producentami, ale też stają po drugiej stronie kamery, mogą sprawdzić się jako operatorzy, troszkę sprawdzają też, jak się pracuje z dźwiękiem, przypinają mikrofony. Wszyscy bardzo, bardzo się starają, żeby właśnie tworzyć telewizję i nawet podglądają, kiedy montujemy odcinki.
Jak to wygląda od strony realizacyjnej? Bo już pani zaczęła o tym mówić troszeczkę, to rozumiem, że te odcinki nie kręcą dzieci, tylko pomagają dorośli, pomagają wychowawcy, tak, jeżeli chodzi o nagrywanie.
Tak, razem właśnie z nauczycielem Łukaszem Janickim nagrywamy, to znaczy kolega właśnie nagrywa, a ja podpowiadam dzieciom, pomagam zredagować to, co chciałyby powiedzieć. Jeżeli na przykład jest to reportaż lub wywiad z gośćmi, którzy przyjeżdżają do nas do przedszkola, wtedy pomagam dzieciom skonstruować pytanie, aczkolwiek widzimy bardzo duże już teraz efekty po 2 miesiącach prowadzenia telewizji, że dzieci są coraz bardziej śmiałe, coraz bardziej otwarte, pewne siebie, już same potrafią skonstruować pytania i to, co na początku sprawiało im trudność, teraz jest już dla nich bardzo łatwe.
Wrócę do pytania, które było na początku. Mówiliśmy o tym, że najpierw to była jednorazowa inicjatywa, teraz troszeczkę jakby dłuższa. Pytanie, jak długa? Czy to będzie tak, aż dzieci stwierdzą, że już wystarczy, że już się nabawiły telewizją, czy macie Państwo jakieś szersze plany, jeżeli chodzi o rozwój telewizji przedszkolnej?
Przed nami 10. odcinek, więc na razie nie planujemy kończyć naszej przygody z telewizją, tym bardziej, że dzieci są coraz bardziej chętne i przede wszystkim do współpracy i przede wszystkim widzimy bardzo duże efekty takiej pracy też terapeutycznej z dziećmi, więc myślę, że będziemy się rozwijać.
Dobra. Dobrze, to jeszcze ostatnie pytanie, bo o tym nie powiedzieliśmy, a to jest chyba najważniejsze. Gdzie można obejrzeć wasze serwisy informacyjne, pogodowe, sportowe, no i oczywiście ten szereg programów?
Zapraszamy wszystkich na nasz kanał na YouTubie, Przedszkole Natura. Tam w każdy piątek o 17:30 mogą Państwo zobaczyć nowy odcinek naszego serwisu.
No i mamy komplet informacji. Jak więc Państwo słyszą, rośnie nam kolejne pokolenie dziennikarzy. Zachęcamy do obserwowania ich postępów. A moim i Państwa gościem była pani Natalia Kaczmarek z Przedszkola Natura. Dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
A ja widzę się z Państwem za kilkanaście minut w Pulsie Dnia. Zapraszam serdecznie.